Dobra, chłop się pomylił. Miałem przed chwilą taką akcję, że po prostu myślałem, że mam Azazelem zrobionego Isaaca, a się okazało, że nie mam. Nie wiem, skąd mi się to wzięło, ale faktycznie. No dobra, także tak jak powiedziałem, tak też zrobimy. Zagramy sobie dzisiaj Demomana, bo jest to nie wiem, czy szybki, ale na pewno prosty challenge. Jest prosty raczej, bo jest do Mom's Heart tylko. Grzybki. Powysadzam sobie grzybki, bo jest tu szansa na... Jest to challenge, w którym zaczynamy z Fetusem, zaczynamy z Bomb Detonatorem. Naszym celem jest serducho, czyli nic szczególnego, jeśli mam być szczerym. A, czyli one nie zostają. Myślałem, że zostają, szczerze mówiąc, ale zostają tylko te normalne, ale za to możemy je po prostu wysadzać wcześniej. Okej, to jednak jest troszkę inaczej niż zakładałem. Ale no tak, challenge dosyć prosty, dosyć przyjemny. Unlock za niego jest nie wiem jaki, nie pamiętam. Muszę sobie zainstalować ten mod, który pokazuje unlocki za challenge na menu jakby challenge, ale to później. I właśnie znowu zapomniałem modów włączyć, także zagramy sobie po prostu dalej bez, natomiast nie ma to większego znaczenia w tym przypadku. No i widzimy, jest to challenge raczej prosty. Po prostu wysadzamy wszystko, co jest na naszej drodze, wchodzimy do secret roomów za darmo. Nie mam niestety pieniędzy. Wchodzimy za darmo do secret roomów. Większość tutaj gry nie powinna sprawić nam większego problemu, no bo to jest jednak... No jednak Dr. Fetus jest całkiem spoko przedmiotem. No i to też jest tak jakby de facto normal mode run, więc serduszek też wypada więcej. Cały run jest troszeczkę prostszy. No nawet te słoiki bym... Znaczy słoiki. Słoiki. W słoiku to jest fetus. Fetus nie żar, ale... Co ja chciałem powiedzieć, że te nie słoiki, tylko poty, doniczki, o. Dzbanki? Nie no, takie to są doniczki, poty, to się mówi pots, nie? Tak mi się wydaje, że to są właśnie takie garnki może? Nie no, garnki nie, to są bardziej... Co to jest tak w zasadzie? No taka doniczka. Czy jakbym miał przykrywkę, to mógłby być też takim słoikiem, jak na przykład są słoiki na ciastka, nie? W pewnym sensie. Taki cookie jar trochę, ale to chyba nie ma być cookie jar, to ma być taki właśnie doniczka bardziej. O, tu by mogło być spoko, jakby nam się udało tu dolecieć.
Chociaż niekoniecznie, bo my już mamy fajny spacebar, który jest pod challenge, więc nie wiem, czy się chcę go pozbywać. Natomiast no to było fajne, ponieważ crawl space'y gwarantowane mamy. Dzięki temu. Jest to bardzo satysfakcjonujący run na pewno. Znaczy challenge w zasadzie. Bo możemy tak bardzo szybko się możemy rozprawiać z tymi przeciwnikami dzięki temu. Hermita sobie użyjemy. Tak, kartę The Chariot, mamy tutaj nie znowu z tymi słoikami zajebanymi. Mamy tą sakiewkę, właśnie tak chciałem powiedzieć. I mamy w sumie crawl space, więc wcale tutaj się nie obawiamy niczego i mamy muchę. Jest to Attack Fly. Nie jest to Friendzone. Ok. Attack Fly to jest opis przedmiotu. No i lecimy sobie dalej. Tak, myślę, że pogramy sobie te challenge runy. Parę takich challenge runów sobie zagramy szybkich. Z tych krótszych, bo po prostu jako filler. <laughs> Nie to, że jako filler, ale po prostu tak, żeby. No nie no, w sumie jako filler, tak żeby trochę zapchać. Bo to można szybko nagrać i potem się nie muszę przejmować, że muszę nagrywać odcinek, bo coś tam. Tylko po prostu mam na zapas. Do Devil Roomu sobie wejdę. Mamy tutaj płodziana. Ja sobie sprawdzę, co jest za ten challenge, bo ciekawi mnie to. Czekajcie, googluję sobie to na telefonie. Demoman Isaac. Demoman. Challenge numer 9. Chaos Card. Okej, czyli w sumie spoko. W sumie jest to potencjalnie bardzo pożyteczny unlock. Zresztą też nie ma co się jakoś tam za bardzo rozwodzić nad tymi wyzwaniami, bo jakby i tak, i tak muszę je zrobić wszystkie, więc to nie jest tak, że. No wiadomo, zawsze fajnie jest odblokować, zrobić najpierw te, które dają nam coś pożytecznego. Dlatego ja sobie przejrzę, co tam jest dokładnie za każdy challenge i sobie w następnym odcinku też zagramy chyba wyzwanie, bo chyba, że to mi pójdzie naprawdę szybko, to może zagramy nawet drugi w tym samym.
Bo jest jeszcze parę takich, jest Slow Roll i jest Computer Savvy, one są bardzo proste. Takie też na 5 minut tak naprawdę, więc. Potem też bym bardzo Waka Waka chciał zrobić, bo za to jest Death Touch, ale to później. Ach, cholera. Dobra. <clears throat> Co my tu mamy? Mamy Battle of Pills, mamy sobie coś takiego. No okej. Nic tu takiego wartego uwagi już nie znajdziemy w tym momencie. Mamy tutaj, prawda, guzik. Nie wiem, co robi w zasadzie matchstick. <laughs> Tak naprawdę. Wiem tylko, że tika usuwa. To tyle mi tylko chyba potrzeba wiedzieć na temat tego trinketu. Coś z bombami to na pewno, ale nie wiem, może, że więcej bomb wypada. I tak by chyba pasowało, mamy bardzo dużo bomb. 37. Co jest dziwne, że w ogóle zaczęliby nam challenge z tym, bo jakby no, i tak mamy bomb nieskończoność tutaj w tym wyzwaniu, ale no cóż. Dobra. No tak, bo jeżeli to jest challenge na 10 minut, no to nie ma sensu, żebym ja po prostu 10-minutowy odcinek, nie? Czy no z tym 10 minut, które przesadziłem, ale no na pewno będzie krótko. Będzie dużo krócej niż normalny run. No więc dwa zrobić naraz to też nie jest taki głupi pomysł. I found pills. Do Curse Roomu sobie wejdziemy. Mamy runkę jakąś. O. No fuck, dobra, trudno. The Moon. Tak, grzybki sobie powysadzałem, bo to zawsze może być. Jest szansa niewielka, bo niewielka, ale. Okej, Balls of Steel, fajnie. Właśnie, ostatnio mówiłem, że chyba Tears Up jest moją ulubioną pigułką i właśnie teraz tak jak dostałem to Balls of Steel, to tak myślę, że w sumie możliwe, że Balls of Steel jednak jest pigułką lepszą. To jest na pewno są to dwie z fajniejszych. Dwie najlepsze tak naprawdę. Bo co by jeszcze mogło podchodzić pod to. Dobra, to sobie na żebraczku zagramy.
Kluczowego najprawdopodobniej wysadzę, bo nie mam na tyle. Chociaż. Czy ja wiem? Ten żebraczek nam tu daje klucze. Nie! Cholera, dobra. Trudno, zagramy sobie w takim razie na kluczowym. Dam mu parę kluczy. Fuck up. Dam mu jeszcze ze dwa. A dobra, dam mu jeszcze jeden. No kurde, debil, no. Dobra, wysadzamy frajera. Nic nam nie dałeś użytecznego. A dobra, weźmiemy sobie Kalus. Bo jeżeli Matchstick faktycznie tylko zwiększa drop rate bomb, no to chodzenie po kolcach się wydaje lepsze. No, mamy Dice Room. Ciekawe, czy można. Na pewno można, bo ten jak jest jako przedmiot, to nie jest jako jakby nie jest innate, jak niektóre postacie mają. Więc możemy rolnąć potencjalnie nasz tutaj startowy Dr. Fetus, ale nie <laughs> wiem, czy jest sens w tym jakikolwiek. No bo tak naprawdę jaki? Nic byśmy na tym nie zyskali. Mamy restock. Mamy, proszę Państwa, restock. Trochę głupota z mojej strony, bo mogłem najpierw kupić restock i potem dopiero Soul Heart i byśmy mogli się nastakować do pełna, ale trudno. Już mam bardzo dużo pick-upów, ale poza kluczami. Bo i serduszek wypada jakoś dużo, bomb wypada dużo, pieniędzy wypada sporo, ale kluczy nie wypada. Kluczy wypada bardzo mało. Zresztą to jest kwestia tego, że oddałem wszystkie żebraczkowi. Mogłem tego nie robić. O, The Fallen, okej. Masz dla mnie coś fajnego? A, szczerze. No nie jest to jakiś najlepszy item. A tutaj mamy dwa bardzo fajne itemy, które ja sobie kupię. Bo są to damage upy i tears up przy okazji. No i wiadomo, health up, więc nie tracimy nic. Goat Hoof, żeby jeszcze szybciej. Nie, to nie jest na tyle duży speed up, żebym widział w tym jakiś większy sens. No i lecimy dalej. <clears throat> Lecimy dalej, szybciutko wszystko. Wszystko 5 minut run.
Będziemy fearować wszystko, co jest wokół nas, co nie wiem, czy to jest pożądane w tym przypadku, bo przez to ci przeciwnicy są trochę mniej przewidywani w swoim movemencie. Jak jeszcze Venus jest fajne, bo oni się przynajmniej atakują nawzajem, to Fear jest trochę gorszy, szczerze mówiąc. Fear potrafi być annoying najzwyczajniej w świecie. Okej. Sacrifice Room, ciekawe. Rune Shard, okej, fajnie. No w ogóle teraz runka Algiz odkrywa, znaczy nie Algiz, tylko Ansuz odkrywa też Ultra Secret Room, ciekawe. Steam Sale, okej. Steam Sale Restock, bardzo, bardzo potężne combo. Swoją drogą. A nie, bo to nie. Aha, bo to odkryło tylko część mapy, bo z racji, że to jest sharda, a nie cała ta. A nie cała runa. To też ciekawe. Swoją drogą, że one nie mają takiej jakby. Nie mają pełnej mocy. Tak samo Jera chyba nie podwaja, tylko po prostu dodaje. Czyli na przykład jak mamy dwie skrzynki, no to dostaniemy dodatkową jedną, a nie będziemy mieli po użyciu będziemy mieli dwie skrzynki, a nie cztery, tak jak było faktycznie z Jerą. O, Endless Nameless sobie weźmiemy, ponieważ to bardzo dobry, bardzo dobry trinket. No za tym jegomością nie przepadam, szczerze mówiąc. Konkretnie tego nienawidzę. AP, Devil Room. Mamy Flight albo Guppy. A weźmiemy sobie latanie, czemu nie? Latanie i speed w zasadzie. A latanie zawsze jest fajne. Pozwoli nam jeszcze szybciej tutaj ten run ukończyć. O, tylko nie dostajemy Spectral Tearsów. To jest taki mankament trochę Lord of the Pit, że nie ma tych Spectral Tearsów. Gdzie na przykład no Spirit of the Night nie ma tego problemu, bo daje nam też Spectral Tearsy. Ale rozumiem, czemu to zrobili, czemu to daje speed up zamiast tego. Bo po prostu chcieli, żeby bez sensu, żeby były dwa po prostu identyczne przedmioty w tej samej puli, które dosłownie niczym się nie różnią. Czego nie rozumiem natomiast, to jest, dlaczego on kosztuje dwa serduszka. Ja wiem, że flight jest powerful, ale bez przesady.
Luck up. Luck up.
The stars useless. Dobra. <clears throat> Plecak niby mógłbym... Plecak w sumie niby mógłbym wziąć, bo to potencjalnie możemy dostać jakiś albo Book of Rev, albo jakiś Book of Rev, albo jakąś inną książkę na przykład. Już nie wiem, czy biblioteki się w ogóle respią tutaj w tym wyzwaniu. A wezmę ten plecak, czemu nie? Jest tani, 9 centów, co to jest? Bateria nam w tym momencie nie daje nic, więc nie będziemy jej brać. I dobra, no. <clears throat> Jeśli tyle w temacie, to idziemy po prostu niżej. Powoli się zbliżamy do końca. 13 minut. Nie, dobra, to chyba to po prostu wrzucę jako... Nie będę robił dwóch naraz, wrzucę po prostu jako normalny odcinek. Ej, to będzie działać z tym robakiem? Czekajcie, zaraz muszę to sprawdzić, ciekawi mnie. Jak to z tym robalem jest. Ale nie działa. Tears nam tylko daje dodatkowe. Ale Endless Nameless jest lepsze. Ponieważ Endless Nameless jest autentycznie, jest broken po prostu. Jest to jeden z lepszych trinketów. Jest taki prawie, że Echo Chamber wersja light. Chociaż no nie do końca w sumie, ale prawie. W sensie tak podobny vibe ma. Może nie tyle, że działanie samo w sobie, ale... A ja wiem, że to jest Curse of the Tower i ja wiem, że niby coś tam, że o, tylko się zranisz, ale jakoś tam nie przejmuję się tym. Ojejku, przestraszyłem się trochę tego nietoperka. Jeśli mam być szczerym. Czy mam być szczery, czy mam być szczerym? O, fuck. Ostrożnie. Niezwykle pomocne jest tu to detonowanie bomb wcześniej, bo nie ma czegoś takiego, że na przykład przeciwnik nam odepchnie tą bombę, czy pójdzie w innym kierunku. Możemy po prostu kontynuować atak. <laughs> Polyphemus, o kurde, Polyphemus był bardzo fajny, ale technology, ale nie mogę. Na challenge'u będę robił boss rush. Potracę tylko życie bez sensu. Nie opłaca mi się to. Jakbym miał kartę jakąś do wytepania się, mogłem na tym pomyśleć. Tak na dobrą sprawę.
Ała. Kurde, no. Ja pierdolę. A, okej. Chyba że tak. To jest spoko. To nie wiedziałem, że istnieje taka synergia w ogóle. Kamień z X-em, kamień z X-em. Nie, niestety. Dobra, trudno. Dobra, tak się poczułem bezpiecznie, a tutaj nagle potraciłem trochę zdrowia i teraz się <laughs> zaczynam obawiać. No to taki łatwy challenge, a też człowiek się rani sam na dobrą sprawę. No Doktor Fetus jest, jakby nie patrzeć, delikatnie ograniczającym przedmiotem. No i będziemy szukać secret roomu po prostu. No a to z tymi trollbombami fajne. To też się czegoś nowego dowiedziałem w zasadzie. Albo może bardziej przypomniałem sobie coś. Bo wydaje mi się, że już grając ten challenge wcześniej na dwóch save'ach pewnie się na to natknąłem. Tylko po prostu teraz jakoś tak, znaczy wiadomo, z racji, że teraz to gram, no to przypomniałem sobie to i potem o tym zapomnę, bo no jak często ma się Bomb Detonator z jakimiś tam. Znaczy w sumie to nie trzeba mieć nawet Curse of the Tower, wystarczy po prostu, że troll bomba się zrespi, ale jakoś tak. To jest taki fakt o Isaacu, o którym się po prostu od razu zapomina po zrobieniu go. Więc nie wydaje mi się, że. Okej. Dobra. A ten wis nam robi naprawdę dużo. No te akurat brimstone'owe wisy są całkiem, całkiem, całkiem fajne. Jest to jeden z najlepszych na pewno z Poke Go, jakie można dostać.
Mama się śmieje. W zasadzie to nie pomyślałem, może przecież możemy skipować pomieszczenia dosłownie. Już się za mocno nad tym nie zastanowiłem, teraz to do mnie dotarło. Że ja przecież ten run mogłem skończyć faktycznie w 5 minut, po prostu skipując wszystko. Ale tutaj też z drugiej strony i życie też się liczy przecież, a to raz, a dwa, że no jednak no na pewno dużo, dużo fajniej jest, dużo przyjemniejszy do grania jest run, gdzie faktycznie gramy w grę. Aniżeli taki run, w którym w nią nie gramy. <laughs> Okej, dobra. A czy tu może być secret room? Pewnie tak. Znaczy nie znaczy, że tu będzie, ale na pewno może być. No nie, nie ma. Ale nic, trudno. O, i właśnie na przykład tacy przeciwnicy są z doktorem Fetusem normalnie bardzo denerwujący. Ale tutaj z taką synergią już trochę łatwiej się z nimi jednak. Tak samo hosty na przykład. Hosty normalnie są no, jednym z najgorszych możliwych rzeczy, jakie mogą się przytrafić osobie, która ma aktualnie build z doktorem Fetusem. Chyba że macie poison na przykład. To tak, to wtedy ok. Czy to mi daje statupy? Nie. Dobra. A zostaniemy sobie przy Endless Nameless, które nam nie robi też nic w sumie, ale jest ok. Okej. Devil Room jeszcze sobie obczajmy pod koniec. No dobra. I spoko. Także zrobiliśmy sobie challenge, odblokowaliśmy Chaos Card, który jest nawiązaniem do Magic the Gathering, czyli takiej karcianki. Jeżeli ktoś gra w Magica, to niech się napisze. Pewnie nikt nie gra, ale Ciechanowski gra w Magic the Gathering. Dziękuję bardzo.